Jestem aktualnym i pięciokrotnym mistrzem Polski w skoku w dal. Na swoim koncie mam już osiemnaście bądź dziewiętnaście medali Mistrzostw Polski w różnych kategoriach. Jestem w kadrze narodowej. Lekkoatletykę trenuję od jedenastu lat, też miałem epizod z siatkówką i jestem nauczycielem akademickim. Tam zajmuję się pojęciami jak teoria i metodyka lekkiej atletyki, trening ogólnorozwojowy, trening funkcjonalny, czy też specyficzne ćwiczenia lekkoatletyczne w piłce nożnej na kierunku sport piłka nożna. I zaczniemy od zwykłego marszu z wysokim spięciem na palce, z ramionami w górze, wysoko, spięcie na palce, z kolanem przed sobą. Okay. I co zawsze widzimy, że osoby nie miały do czynienia z lekkoatletyką, że paluszki są obciągnięte, tak? My w lekkiej atletyce, co staramy się zrobić, zawsze, żeby ta stopa była gotowa, reaktywna, zawsze ma być palce na siebie. Przemaszerujemy z powrotem, to samo, wysoko, ale palce na siebie cały czas. Wychodząc kolanem mocno w górę, przejdziemy dalej w przód do wypadu, skręt tułowia w lewo, skręt tułowia w prawo i druga noga. I przychodzę daleko w bok, robię skłon w lewo, skłon w prawo, przechodzę, zmieniam w drugą stronę i to samo. Daleko, skłon w lewo, skłon w prawo. Kolano na wysokości biodra. Trzymam równowagę na jednej nodze. Idę obszernie daleko nogą w tył. Przechodzę do stania równoważnego. Odkładam nogę w tył i od razu druga już wędruje do przodu, tak? Tutaj też idzie obszernie do tyłu, trzymam równowagę, odstawiam, druga już idzie w przód. I próbujemy jak największe koło zatoczyć tą nogą. Wszystko to są takie proste przygotowania, żeby otworzyć trochę biodra, skupić się na stabilizacji też stawu skokowego do późniejszych ćwiczeń.
Tak. Dobra, wróćmy na start. Zrobimy to samo przodem do siatki, odwracając ruch. Czyli zaczynam ze stanu równoważnego, mocnym, dużym kołem przywodzę kolano do klatki piersiowej. Hop, tak. Odstawiam nogę i od razu przechodzę do równowagi i w przód. Wychodząc z równowagi, odbić się w przód, złapać równowagę i z powrotem. Odbić się w przód, wylądować w miarę na całą stopę, zamortyzować upadek i przejść dalej do równowagi. Staramy się, żeby wylądować na całą stopę, żeby zamortyzować. Tak, czyli zrobimy podobnie, ale z przejściem w bok. Okay? Z jednej strony w drugą. Takim zygzakiem. Wracamy marszem. Zrobimy sobie jeszcze krok odstawno-dostawny lewym barkiem do siatki i krok odstawno-dostawny później prawym barkiem do siatki. Dobra? Nisko na nogach. Tak. Ok. Przejdziemy jeszcze przez krok skrzyżny. Tylko zrobimy sobie krok skrzyżny, dołożymy do tego wysokie przeniesienie kolana. Tak, czyli zaczynam krok skrzyżny, wysoko kolano. Ok. Możemy wrócić od razu. To samo drugim barkiem. Czy w lekkiej atletyce, czy gdziekolwiek robimy, skipów robić tak. No bo to nie jest skip, tak? Skip. Jestem wysoko, stopa jest pod kolanem, na wysokości biodra, ręce pracują, ugięte przy sobie, tak? I jestem cały czas wysoko. Hop. Tak wysoko wtedy jest skip. Dobra? Zaczynając, wchodząc w kolejny płotek, samą jedną zmianę rytmu. Czyli zaczynam, ręce ugięte, hop. Wysoko, tylko przechodzę tyle. Wysoko, zatrzymać się.
I co widzimy? Trochę inaczej niż pokazałem, prawda? Czyli jak jest lewa noga z przodu, to jest prawa ręka z przodu, tak? Czyli zaczynam, hop, zmieniam, zmieniam, zmieniam. Przygotuj się. Nie, o, tak, tak, tak. Przejdziemy trochę dalej, zrobimy już sobie szybszą zmianę dynamiczną, ale dwa ruchy, tak? Czyli zaczynam, hop, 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 tak. I spróbujemy zrobić całość, ale na razie tylko jednonóż. Takie będzie nasze zadanie. Drugą nogę zawijamy w gips, jest nieruchoma. Tutaj noga wyprostowana. Ale ona cały czas jest reaktywna, cały czas jestem wysoko, dobra? Tak. Macie za wąsko, dziewczyny. Spróbujemy na drugą stronę. I wysoko, wysoko kolanko, o, wyżej, wyżej, tak. To co, teraz połączymy całość, czyli zaczynam nogą, tak i... Dobrze, bardzo ładnie. Zrobimy trochę szybkości, trochę ćwiczeń takich skipowych. Czyli zaczniemy sobie jedna noga, tak? I trzy bardzo szybkie zmiany skipowe i wytrzymanie, tak? Czyli zaczynam i zatrzymanie. Raz, dwa, trzy i zatrzymanie. I widzimy też często, że jak już wchodzi bardziej dynamicznie, już trzeba coś zrobić dalej. Yy, już paluszki u niektórych zaszły w dół, już ta stopa nie jest tak aktywnie postawiona w dół. Rączki już też sobie różnie pracują, tak? I co ważne, jak też robimy skipy, to chcemy przemieszczać się w przód, wysoko kolanka, aż do biodra. Hop, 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 tak, i jeszcze szybciej. Przejdziemy sobie teraz przez y, skip D. Zawsze pod środkiem ciężkości.
Czemu jedna noga napięte? Jeśli mam palce cały czas gotowe pod sobą, robimy jeszcze raz z dalszej odległości, ale postarajmy się już jeszcze bardziej napędzić. Hop, hop, przód, przód, przód. To chodzi nam o częstotliwość ruchu, czyli skip B, jest to połączenie skipu A ze skipem D. I spróbujmy to zrobić już całościowo. Wychodzę w górę. Hop. Tak, bardzo fajnie. Dobrze, tylko jeszcze troszkę palce na siebie. Skipu C najczęściej też nie ruszamy, bo ten skip nie jest tak adekwatny do naszego ruchu. Do siatki, zaczynając od czarnej linii, z lekkiego najścia, spróbujemy sobie zrobić wieloskok. W wieloskoku chodzi nam o to, żeby każdym skokiem osiągnąć jak najdalszą odległość. Tylko nogą ugiętą, stąd idzie wyjście, dopiero później sięgam stopą, ok? I z lekkiego najścia spróbujcie sobie zrobić kilka wieloskoków, ile wam wyjdzie. I w wieloskokach też staramy się nie lądować na palce i przez piętę przepchnąć się do przodu. Przejdziemy sobie trochę do pliometrii. Wieloskoki są super do robienia siły biegowej, do kształtowania y, siły nóg. Staram się nie uginać kolan, tylko same stopy. Wyskakuję do góry, hop, ląduję, w prawo, wracam, znowu do przodu, w lewo, wracam, znowu do przodu. I zrobimy to samo bokiem. O to, żeby poruszać się po boisku, trzeba się dobrze ustawić. Zaczynam sobie od odbicia jednonóż, nogą prawą, tak, czyli stąd ląduję hop, na dwie. Hop, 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 hop. Jednonóż i sklejam dwie, tak, hop, super. Tak, tylko odbij się z jednej, sklej dwie, dobra. To samo druga strona. Tymi ćwiczeniami pliometrycznymi możemy się bawić różnorodnie. Można budować sobie z tego piramidy, czyli przechodzić jedną, dwie, tak, trzy i z powrotem. Tak dojdziemy do pięciu później, do dziesięciu i z powrotem też schodzimy. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć. Już mamy trochę wyższe płotki i też postarajmy się zrobić zwykłe przeskoki. Czyli zaczynam. Hop, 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 hop. Tego szukamy, żeby być reaktywnym, tak?
I wy też starajcie się tak, żeby nie przykleić się na dole, tylko być jak piłka kauczukowa.
Hop, góra.
O tak, o tak. Bo to, że ktoś jest szybki, wymaga też siły nóg. I co ważne, tą reaktywność, tak? Żeby ta stopa była cały czas aktywna, żeby dała nam przewagę. Jak najmocniej wepchnąć tą podłoże, tą nogą, żeby ona dała nam napęd w prawo, tak? Czyli jestem tutaj. Hop. Szybko, mocno. Mocno wciskam, żeby szybko, dynamicznie przejść na drugą stronę. Hop. Ok. I to samo w drugą stronę, tak? Jak najmocniej. Muszę wypchnąć mocno tą podłogę spod nogi. Jak krzyczę prawo, czyli na maksa, odpychamy się, idziemy w prawo, ok? Gotowe? Prawo. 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 Lewo. Prawo. Lewo. Lewo. Prawo. Lewo. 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 Trochę utrudnimy. Jeśli ja mówię, że przesuwamy się w prawo, to wy przesuwacie się w lewo. Jeśli ja mówię, że przesuwamy się w lewo, to wy przesuwacie się w prawo, tak? Prawo. Prawo. Lewo. Prawo. Lewo. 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 Ok. Staramy się odepchnąć i od razu obrócić się bokiem, dobra? Prawo. Ok, wracamy na środek. Prawo. Dobrze. Lewo. Zamieniamy. Prawa to lewa, lewa to prawa. Lewo. Wracamy. Lewo. I ostatni. Lewo. Super. Popracujemy nad szybkością, nad szybkością reakcji. Zrobimy sobie starty sytuacyjne ze sprintem, dobiegnięciem do powiedzmy trzeciego metra boiska, tak, z różnych pozycji. Czyli na początku leżenie przodem, patrzymy przed siebie, gotowe. Ok, wracamy, zamieniamy się czwórką. Uwaga. Ok, leżymy tyłem na plecach. Liderka, ona decyduje, kiedy startujemy. Pozostałe dziewczyny kątem oka muszą obserwować koleżankę liderkę.
Super. Tylko nie oszukuj. Jak już startujesz, to startuj, dobra? Patrzymy na koleżankę kątem oka, kiedy startuje. I go. Ekstra. Dobrze, to zrobimy siad skrzyżny tyłem. Obracamy się przez lewy bark, dobra? Wszystkie. Podpór bokiem. Chyba żeby utrudnić, to deska. Super narzędzie do pracy właśnie nad biodrami, nad tym naszym centrum we wszystkich sportach. Oni tam w tych biodrach są strasznie poblokowani, ale później po takich zajęciach wychodzą bardziej mobilni i sami wprowadzają u siebie, czy to piłkarze nożni, czy piłkarze ręczni, wprowadzają te płotki. Zrobimy sobie nogę zakroczną. Maszeruję, ręce ugięte, stawiam stopę, no przynajmniej na wysokości listwy i obszernym ruchem, idąc kolanem, przechodzę na przód. Kolano staram się dociągać aż do samej klatki piersiowej tutaj z przodu. Dopiero wtedy opuszczam w dół. I maszeruję. Hop, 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 hop. Tak. Ok, przejdziemy na drugą stronę. Co ważne, żeby maksymalnie zaktywować te nasze biodra, staramy się, idąc tutaj, nie obkręcać się. Nie obracam się do tej nogi, tylko staram się cały czas być skierowanym tam. Hop. I maszeruję. Hop, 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 hop. Bo większość tak już się skupia na nogach, a rączki już zostają. Spróbujmy popracować na przemian stronnie. To jest noga zakroczna. Mamy też nogę atakującą, którą w marszu jest często osobom ciężko zrobić, bo ciężko jest maszerować, wyprowadzić tą nogę w górę. Więc to zrobimy sobie już przez środek. Cały czas wychodzę, uznajmy, nogą prawą, lewą dociągam naokoło.
Hmm. Ok, to samo druga noga jest atakująca, czyli lewą atakuje. Idziemy cały czas na wprost, dobra? Czyli nie zarzucamy nogi bokiem, ani tutaj bokiem, tylko starajmy się cały czas w linii. Na wprost przeprowadzić tak. tą nogę, żeby ona maksymalnie popracowała, bo przerzucenie tylko nogi byle jak za płotek też za dużo nam nie daje, prawda? Cały czas kolce biodrowe, jeśli mamy, staramy się, żeby one cały czas były skierowane. Żebym nie przechodził, nie otwierał tutaj miednicy, tylko hop, cały czas skierowane do przodu i wtedy przenoszę nogę. Przejdziemy to samo tyłem, odwrócimy ten ruch, tak? Czyli zaczynam tyłem. Jak zaczynam od ataku, to teraz zaczynam od zakroku, tak? Czyli stojąc tyłem, sięgam za krokiem piętą, dopiero wtedy przechodzę atakiem. Tutaj już jest ciężej, więc tutaj możecie tą nogę sobie przerzucić. Chodzi o to, żeby zapamiętać. Tutaj idę w tył, hop, hop. I też staram się nie obracać, cały czas jestem tutaj do przodu, tak? Zrobimy sobie trochę cięższą rzecz. Trochę bardziej wasze biodra popracują, bo tutaj był fajny, kontrolowany ruch, tak? Tylko za każdym razem odkładaliśmy nogę. Teraz przejdziemy sobie tak zwane tornado dookoła. Hop, ta już jest od razu daleko. Hop, daleko, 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 daleko. I daleko, od razu, hop, tak. I daleko, od razu noga, nie, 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 nie w tą stronę. O tak. A pewnie tak nie mówisz, bo boisz się, że cięższe będą, tak? <laughs> Spróbujemy w drugą stronę teraz się przekręcać, tak? To teraz zacznę lewą w tył. Hop. No i nie, od, nie odkładaj od razu. Tak. Super. I daleko, od razu, hop. Tak. Ale nie kołyszemy się, tylko idziemy w koło. Pamiętasz? Tak, tak, super. I zrobimy marsze przez płotki, tylko już w szybszym trochę tempie, w lekkich podskokach, prawie w skipie. Atak w przód, zakroczna, szybko od razu ściągam, dobra? Czyli przechodzę, hop, hop.
O tak. I do przodu. Hop. I tempo narzucamy teraz szybciej. Tak, tak. Ekstra. Już końcówka fajnie. I tempo zrobimy. Ok. Druga noga to samo, tylko spróbujmy zrobić szybciej, zróbmy większe odstępy. Hop, hop, hop. Tak, super. I też jak tutaj zobaczycie, te płotki też wymuszają, że większość dziewczyn jest już wysoko na śródstopiu, bo muszą się podnieść trochę, więc ta stopa cały czas pracuje. Ok, i staramy się równie szybko przejść, tylko piłka ustawiona w dłoniach przed sobą, ręce wyprostowane, tak jak do sposobu dolnego, tak. Piłka ma się nie ruszać, jak najbardziej, tylko cały czas próbujemy ją trzymać przed sobą, nieruchomą, a płotki po drodze pokonać tak, jak pokonywaliśmy. Na drugą nogę to samo, tylko trzymamy piłkę wysoko w górze, jak do sposobu górnego. I hop. Super, bardzo ładnie. I staramy się rytmicznie w przód, w lekkich podskokach. Ok, wiadomo, że my w lekkiej atletyce tych piłek nie mamy, to tak tylko Państwu do pokazania, że są możliwości, żeby gdzieś to wprowadzić, a i tak mieć kontakt z piłką. Także tak, tymi płotkami myślę, że zakończymy. Także ode mnie tyle. Brawa dziewczynom też.